No, witam Was serdecznie po raz kolejny. Za pierwszym razem, jak wspominałam na relacji na Instagramie, już dla Was składałam ten film i pierwotnie miał on osiemdziesiąt sześć minut i ja po prostu jego tak obcinałam, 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 aż w końcu zdałam sobie sprawę, mówię nie Iza, nie, po prostu ten film to jest jakaś masakra, nie możesz tego wrzucić. No i postanowiłam, że dzisiaj przy niedzieli zrobię jeszcze jeden filmik, więc przygotowałam się dla Was. Tym razem nie będzie już takiego wielkiego przygotowania typu scenariusz jak ostatnim razem, bo to nie jestem ja, nie będę tego robić, po prostu trudno. Będzie to poobcinane jak się da. O czym będziemy dzisiaj rozmawiać? Przede wszystkim jestem tutaj trzy miesiące, więc jakby moja wiedza na temat mieszkania w Norwegii nie jest jeszcze taka obszerna, gdybym tutaj mieszkała parę lat. Ale posiłkowałam się znajomymi, których już tutaj zdążyłam poznać i dałam im taki challenge, żeby podali mi trzy plusy i trzy minusy przebywania w Norwegii. Co jest dla nich fajne, a co nie. Dlatego też będę miała za sobą ściągawkę. Podejrzewam, że taki filmik pojawi się jeszcze jeden raz po jakimś czasie i wtedy już nagram taki połączony z tymi rzeczami, które dzisiaj zawrzemy i pewnie jakieś kolejne rzeczy też się dołączą do tego, bo podejrzewam, że z czasem, jak będę tutaj mieszkać, to pojawią się nowe rzeczy, które mnie inspirują albo mnie dołują. Pewnie tak będzie. Więc co? Zaczynamy. Okej, więc tak, zaczynamy sobie od minusów, bo to są takie rzeczy, które chciałabym, żebyście zapomnieli, bo naprawdę nie mamy na nie wpływu. A zakończymy filmik takimi rzeczami, które są fajne, miłe, przyjemne, pozytywne. Pierwszy minus, na który dużo osób mi zwróciło uwagę, no to oczywiście ta zima, która jest długa, ciemna, mega zimna i w ogóle taka niefajna i to jest taki czas depresyjny to dla niektórych. No i przy okazji też rano, to jest taka moja dygresja, kiedy było dalej ciemno o tej nawet i godzinie ósmej czy dziewiątej, jeszcze w takie dni wolne, kiedy nie pracowałam, no to to było trudne. Pierwsze przejawy słońca były dopiero gdzieś o godzinie dziesiątej, jedenastej, yy, więc w zasadzie wstać z łóżka było bardzo trudno i my bardzo długo spaliśmy, kiedy miałam wolne. Jeśli jesteśmy jeszcze w sferze pogody, to koleżanka, która ze mną pracuje, pochodzi z Serbii i jej bardzo przeszkadza to, że ona tutaj nie ma upałów. To też zależy od tego, kto jest skąd, bo jak rozmawiam czasami z Polakami, to mówią, że poprzednie lato było ultra ciepłe, więc sama nie wiem, nosić te sukienki, czy nie nosić, nie wiem, okaże się, może lepiej zabiorę, niż miałabym nie mieć w czym chodzić. Kolejne sprawy.
Trudno jest tutaj o świeże mięso. Wszystkie mięsa są pakowane, nie ma takich na wagę, że się kroi i po prostu się pakuje w torebeczkę i masz świeże mięso, tylko wszystko jest od razu wpakowane w pudełko i dzida do lodówki. I takie mięso tutaj się kupuje, tak samo jak z kiełbasą. No nie ma co ukrywać, ale kiełbasy to oni tutaj nie znają i pewnie długo nie poznają. W jedzeniu jest mnóstwo konserwantów. Moja przyjaciółka narzeka na to, że nawet chleb jest nafaszerowany różnymi składnikami na literę E i jako kucharz zwraca uwagę na takie rzeczy. Co z jedzeniem dalej? Jest ono drogie. No niestety, ale na przykład taki chleb, o którym Wam przed chwilą opowiedziałam, potrafi kosztować dwadzieścia złotych. Tak Wam to powiem. Jest chleb, który kosztuje pięć złotych, ale on idzie po prostu w moment. Kolejna sprawa, e, drogie bilety lotnicze. Tutaj na północ to jest ultra to drogie. Taki wypad całej naszej rodziny do Polski i to w sumie do Gdańska kosztuje nas trzy tysiące złotych. I to bez psa. Tak samo z biletami w Norwegii. One też są drogie. W sumie to jak lecimy do Polski, to najdroższy bilet jest między Altą a Oslo. Bo z Oslo do Polski to tam już można za dwieście złotych lecieć, a czasami to nawet i za pięćdziesiąt złotych można przylecieć. Więc to jest po prostu kwestia takiego czasu, nie? A tutaj w Norwegii to naprawdę są drogie. Nienawidzę nosić czapki w zimę. Po prostu moja grzywka, ona tak nie lubi zimy, że to tragedia. Już raz zachorowałam właśnie przez takie moje hajla bajla, więc już od tamtej pory noszę tą czapkę, choćby moja grzywka miała na tym ucierpieć, ale naprawdę jest to trudne. Kolejna rzecz, też nie ma co się za bardzo tu stroić, w zimę szczególnie, bo jest naprawdę zimno. Naprawdę trudno jest tutaj współpracować z urzędami. Słuchajcie, urzędy są czynne od godziny dziewiątej do godziny piętnastej trzydzieści. No ale niestety, jak to większość z nas Polaków tutaj w Norwegii pracuje w tych godzinach, więc dostać się do urzędu czy banku to w ogóle graniczy z cudem. A banku to już w ogóle, bo bank to akurat mój jest czynny od godziny dwunastej, to jeszcze gorzej. Więc dla mnie było to ciężkie do zrealizowania i musiałam się zwalniać z pracy, co warunkowało tym, że nie zarabiałam w tych godzinach. Bardzo smuci mnie fakt, że ubezpieczenie auta jest co miesiąc tutaj wymagane. To jest wydatek spory i drażni mnie to bardzo, ale no co. Tak to już tutaj jest. Ciekawostka jest też taka, że pomimo tego, że płacicie za ubezpieczenie w podatkach, to i tak za wizytę u lekarza trzeba zapłacić. Jeżeli jesteście ubezpieczeni, to za pobyt w szpitalu nie płacicie, ale już za wizytę u lekarza trzeba zapłacić. Więc to jest taka fajna ciekawostka, która też mnie nie drażni, ale też muszę, muszę. Dobra, a teraz mamy plusy. Plusy to już taka fajna rzecz, na którą ja czekam, bo dużo rzeczy, które tutaj są e, uwzględnione, to do tej pory ich nie, nie doświadczyłam. A więc przede wszystkim piękna natura. No nie, nie oszukujmy się, ale mam przed sobą góry, za sobą góry, jeszcze przed sobą mam morze. Widoczki mam nie z tej ziemi. Nawet w zimę, kiedy jest niby szaro, buro i niefajnie, to mówię Wam, przepiękny widok. No, jestem bardzo zażenowana tym, że nie mogę Wam pokazać, jak tu jest pięknie. Jeżeli chodzi właśnie o zimę, moim zdaniem to jest duży plus, bo my nigdy nie mieliśmy porządnej zimy w Polsce. Ja takiej zimy nie doświadczyłam, więc to jak tutaj teraz mamy zimę i naprawdę wpytę śniegu mamy, że czasami śnieg to, to no jakby noga wpadła, to po prostu po pas tego śniegu jest. No naprawdę powiem Wam, że mnie to zauracza. Ja lubię ten śnieg. Mega fajne jest to, że dziewięćdziesiąt procent, tak na moje oko, dziewięćdziesiąt procent ludzi tutaj mówi po angielsku. Nawet dzieci w wieku Wiktora płynnie mówią po angielsku. To jest mega fajne, bo ja się wszędzie z każdym mogę dogadać. Przy okazji Norwedzy są też bardzo spokojni i bardzo cierpliwi. Tak jak ja właśnie mam bardzo duże problemy z tym, żeby wypowiedzieć konkretnie co chcę, to oni czekają cierpliwie, aż ja powiem. Jeżeli widzą, że nie potrafię powiedzieć, to mi podpowiadają, więc to jest super. Mega mi się podoba program nauczania tutaj. Wiktor to czasami dwa, trzy razy dziennie w szkole wychodzi na dwór, więc oni spędzają kupę czasu na dworzu. Dlatego dzieci tutaj też muszą mieć bardzo ciepłe ubrania, bardzo ciepłe buty, wełna sto procent musi tutaj być. Fajne też jest też w tych szkołach, że dzieci uczą się praktycznych rzeczy. No trochę minus dla Wiktora jest taki, że on przyszedł do szkoły i dzieci dopiero uczyły się programu, którego on uczył się pod koniec drugiej klasy. Nie mogę się doczekać zorzy polarnej, to jeszcze wracając do natury, bo zobaczyłam ją przez tak ułamek. Wybiegliśmy na sekundę po prostu na dwór tam przed dom i zobaczyliśmy chociaż trochę tej zorzy polarnej i przede wszystkim nie mogę się doczekać tego lata. Tak, czekam na to lato, na te piękne, zielone lato, na ciepłe dni i w ogóle na to, że nie będzie wcale nocy. Jestem strasznie ciekawa, jak to będzie. Dostałam cynk i to jest prawda, bo zaczęłam o tym rozkminiać, że jest pyszna czekolada. I w sumie wcześniej na to nie zwracałam uwagi, dopóki ktoś nie zwrócił na to uwagi. Naprawdę jest zajebrąbista.
Jedna osoba zwróciła też uwagę na to, że nie ma rozbieżności między zarobkami, co też wiąże się z tym, że nie ma tutaj biedy. Naprawdę, idąc do pracy, nie spotkasz się z biedą, bo na przykład w Polsce, pracując za, za najniższą krajową, połowę tego albo nawet i trzy czwarte musisz odda- oddać na mieszkanie, które wynajmujesz. Tutaj właśnie pracując za najniższą krajową, śmiało możesz od- zapłacić mieszkanie, które wynajmujesz, i śmiało możesz jeszcze wyżywić siebie i kogoś jeszcze. Aczkolwiek też, yy, tak jak ja pracowałam przez trzy miesiące sama i przez trzy miesiące utrzymywałam nas wszystkich, no to jest pytę ciężko. I już w pewnym momencie zaczęłam sobie myśleć, po jakiego grzyba ja tutaj jestem, skoro mogłabym mieć to samo w Polsce. No, ale przetrwaliśmy to i teraz już jest łatwiej. Piotr poszedł do pracy, więc już teraz będzie coraz lepiej. O! Fajne też jest to, że Norwedzy fajnie spędzają czas na świeżym powietrzu w zimę. Zobaczcie, w Polsce jak mamy zimę, to wszyscy siedzą w domach, piją herbatki, grzeją stópki i oglądają Netflixa. Tutaj może też część ludzi tak robi, ale jest fajne to, że ciągle się widzi dzieci, które jeżdżą na skuterach, na podwórkach, ludzi, którzy tymi skuterami jeżdżą poza miasto. Mają takie fajne sanki, że dziecko sobie siedzi jak na krzesełku i rodzic może sobie pchać te sanki i przy okazji ma jeszcze takie płoty, że można nie właśnie stanąć i sobie jechać na przykład z górki. To jest super. Fajnie rodzic zrobił takie miejsce, mini boisko do hokeja dla dzieci. Lampy podłączył, właśnie z palet zrobił ściany. No zarąbista rzecz. Boże. Fajnie sobie radzą. Naprawdę mi się bardzo podoba, jak dzieci tutaj spędzają czas na świeżym powietrzu w zimę. I z takich urzędowych rzeczy jeszcze mam taki e, punkt, że fajnie tutaj można załatwić wszystko, dosłownie wszystko przez internet. Masz dostęp do bankowości internetowej, to dostajesz dostęp też do takiego profilu zaufanego jak w Polsce. Korzystasz w pełni z profilu tego zaufanego yy, i nie musisz się osobiście pokazywać w banku. To jest super. Ok, chciałam Wam jeszcze powiedzieć o rzeczach, które dobrze by było, żebyście mieli na samym początku, kiedy się wprowadzicie do Norwegii. Co jest Wam ultra potrzebne do tego, żeby móc załatwiać różne rzeczy w urzędach, rzeczy, które są Wam potrzebne do tego, żeby móc powoli zacząć funkcjonować jakoś w tym kraju. Na samym początku dobrze by było, żebyście mieli kontrakt. To jest w ogóle must have, który Wam daje przepustkę do wszystkich innych urzędów. Na początek dobrze by było, żebyście umówili się na policji i tam zgłosili swój pobyt. I potrzebujecie umówić się na stronie internetowej. Link znajdziecie poniżej. Jeżeli będziecie mieli już dokument z policji, to potrzebujecie iść do skatetaten.
Skatetaten to jest urząd skarbowy. No i teraz tak, w skatetaten załatwiacie kartę podatkową, numer personalny stały lub tymczasowy. Wszystko zależy od tego, ile czasu chcecie przebywać w Norwegii. Jeżeli do sześciu miesięcy, potrzebujecie wtedy numeru tymczasowego D-number, a jeżeli więcej niż sześć miesięcy, no to numer personalny. Jeżeli chcecie otworzyć numer personalny, ten stały, potrzebujecie przede wszystkim mieć umowę wynajmu, bo będziecie musieli się zameldować, kontrakt, bo będziecie potrzebowali karty podatkowej, no i Norwegia musi wiedzieć, że tutaj pracujecie i opłacacie podatek. Wszystkie akty urodzenia, począwszy od y, aktów urodzenia dzieci i waszych aktów urodzenia, a skończywszy na akcie małżeństwa, jeżeli lecicie razem z małżonkiem. Potrzebujecie swoich oczywiście paszportów, czyli jakby dokumentów tożsamości. No i wtedy urzędnik wprowadza wszystkie wasze dane, kseruje wasze dokumenty i w taki sposób jesteście wprowadzani do systemu. Na numer personalny czekacie do trzech miesięcy. My dostaliśmy to bardzo szybko, chyba ze względu na to, że jesteśmy tutaj wszyscy razem, całą rodziną. Żeby dostać numer personalny, wystarczy Wam kontrakt i ym, akty urodzenia i tam ślubu. Jeżeli założycie swoje numery personalne, otrzymacie już je, to wtedy musicie się umówić ponownie do skatetaten i złożyć wniosek o kartę podatkową. No i dobra, no i jeżeli mamy już założone pismo o numer personalny, to wtedy możecie sobie już kupić kartę SIM, możecie wtedy mieć konto w banku, wtedy macie już większe pole do manewru, możecie kupić samochód, jesteście już obywatelami Norwegii, macie większe prawo do wszystkiego. Do banku też należy się umówić przez internet. Są banki, w których trzeba wysłać wszystkie swoje dokumenty, a są banki, które wystarczy, że jakby Wy napiszecie, co macie i potem tylko przychodzicie z gotowymi dokumentami do wglądu, oni sobie to kserują i otwierają Wam konto bankowe. Jeżeli będziecie mieli konto bankowe otwarte, przyjdzie do Was karta bankowa na Wasz adres zamieszkania, to wtedy możecie sobie otworzyć Bank I D, czyli ten profil zaufany, o którym opowiadałam wcześniej. Wystarczy, że pójdziecie i powiecie, że chcecie otworzyć Bank I D, wtedy bank Wam to otwiera i wtedy macie pełen szereg wszystkich urzędowych spraw do załatwienia przez internet. Macie tą możliwość i macie problem z głowy. To w takim skrócie opowiedziałam Wam naprawdę, co jest potrzebne.
Żeby na początek się jakoś wdrożyć w ten system. Darowałam sobie wszystkie opowiadanki, które chciałam Wam przekazać w tym filmie. Ci, którzy oglądają moje relacje na Instagramie, wiedzą wszystko na bieżąco, bo na bieżąco tam opowiadam, co się dzieje i co mi się przydarzyło w tych bankach, więc no, stwierdziłam, że to bez sensu, żebym teraz też o tym opowiadała, tym bardziej, że chciałabym ten film zmieścić w bardzo krótkim czasie. Chciałam jeszcze Was przygotować, co powinniście mieć na same dzień dobry. Przede wszystkim dobrze by było, jeżeli jesteście sami. Jeżeli jesteście sami, dobrze by było, żebyście mieli chociaż te dwa tysiące złotych na samo jedzenie. Bo tutaj jedzenie jest drogie, koleżanka w pracy jest sama, mieszka z chłopakiem, ale sama na siebie wydaje cztery tysiące koron na samo jedzenie. Tym bardziej, że prawdopodobnie w tej kwocie też będziecie musieli kupić sobie bilet miesięczny na autobus. Jeżeli nie macie auta, no to właśnie bilet miesięczny na autobus kosztuje siedemset siedemdziesiąt koron. To jest akurat bilet, który obowiązuje w całej, w całym mieście. Przynajmniej u nas w Alcie tak to wygląda, że ten bilet siedemset siedemdziesiąt koron obejmuje cały obszar Alty. Warto też pamiętać, że będą Wam potrzebne pieniądze na opłacenie mieszkania. My mieliśmy ten plus, że firma za nas wynajęła to mieszkanie na dwa miesiące, za nas zapłaciła i za nas też jakby poręczyła, jeżeli chodzi o depozyt trzymiesięczny. Że jeżeli coś się stanie w mieszkaniu, to Katers poniesie koszta. Ale jeżeli nie macie takiej firmy, która za Was poręczy, no to musicie być przygotowani na to, że tutaj jest depozyt trzymiesięczny plus czynsz za mieszkanie. Jeżeli macie samochód, no to tak jak wcześniej Wam opowiedziałam. A jeżeli będziecie się pakować, my zrobiliśmy tak, jak właśnie moja przyjaciółka poleciła i zapakowaliśmy mnóstwo jedzenia do jednej z walizek. Tak więc do bagażu podręcznego wrzucałam ubrania, skarpety, bieliznę, wszystko to, co mogłam, do toreb, które mieliśmy. Każdy mógł mieć po dwa bagaże podręczne, a y, spożywka, chemia, kosmetyki, sprzęty, wszystko powrzucałam do walizek bagaży dużych. Tak więc reasumując, wyjazd do Norwegii to jest bardzo duży krok, szczególnie jeżeli ma się ograniczone słownictwo, szczególnie jeżeli jest się z całą rodziną, szczególnie jeżeli to jest pierwszy wyjazd. Więc to jest super, jeżeli firma, w której będziecie pracować, pomoże Wam na start. Mam nadzieję, że film Wam się przydał, trochę rozjaśnił umysł, jeżeli chodzi o wyjazd do Norwegii. Mam nadzieję, że trochę się przyczyniłam do tego, żeby Wam pomóc to wszystko zorganizować. Jeżeli chcielibyście więcej filmów odnośnie Norwegii, zapraszam do komentowania. Jeżeli Wam się podobało, łapkę w górę poproszę i oczywiście subskrypcję. I widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!